Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Piękny czwartkowy poranek, a właściwie już popołudnie. Jesteśmy w Parku Zdrojowym. W dniu wczorajszym okazała się taka dość e, dziwna informacja medialna, że tak delikatnie to określę, o tym, że ten piękny park z tym cudownym drzewostanem zostanie w ramach projektu zieleni zniwelowany do zera i tych cudownych drzew, które dają cień naszym mieszkańcom i turystom, nie będzie. E, oczywiście dementuję to w tym miejscu. Proszę Państwa, te oznaczenia, które pojawiły się na tych drzewach, e, one wskazują te drzewa do tak zwanej pielęgnacji. To będą typowe przy, przycinki i prace, które zostały już tutaj ustalone wspólnie z dendrologiem. Zostanie tutaj wykonanych kilka wycinek całkowitych, ale są to drzewa schorowane, są to drzewa, które przez swój rozwój uniemożliwiają rozwój innym roślinom na tym, na tym terenie. I jest to gdzieś procentowo około siedem do ośmiu procent drzewostanu, który znajduje się w tym parku, i te drzewa, które będą, u, u, będą podlegały wycince, są oznaczone na czerwono takimi cyframi, jak Państwo tutaj widzą przed obiektywem kamery. Proszę Państwa, ruszamy z projektem zieleni. Zaczynamy w miesiącu grudniu od wycinek i nasadzeń. Tak naprawdę w ramach całego tego projektu zieleni będziemy mieli ponad siedemdziesiąt tysięcy nowych roślin, kwiatów, krzewów, drzew na terenie naszej, naszej pięknej gminy. I ten park, i w tym parku też rozpoczniemy pracę wiosną tego roku. Zaczniemy od alejek, od wymiany powierzchni, jeśli chodzi o alejki. Więc ja jeszcze raz dementuję te informacje medialne, które się pojawiły. Dziękuję Państwu za taką dobrą postawę obywatelską, że chcieliście bronić tego, co jest piękne, ale też proszę i apeluję, nie, nie ulegajmy zbytnią, zbytnią emocjom i nie powinniśmy niesprawdzonych informacji bezgranicznie im wierzyć.